Witajcie, kochani. Wczoraj omawiałam mudrę ziemi, która dawała nam większą stabilność. Dzisiaj czas na mudrę, która również wiąże się z taką akcją serdecznego palca i kciuka, ale ma zupełnie przeciwstawne działanie. Jest to tak zwana Surya albo Surya Ravi Mudra, czyli mudra słońca. I tu wykonujemy ją w ten sposób, że czwarty palec, czyli symbol żywiołu ziemi, zginamy tak, żeby dotykał nasady kciuka i przytrzymujemy kciukiem. Także też bardzo łatwa do wykonania mudra i jest to mudra rozgrzewająca przede wszystkim, czyli dodaje nam energii słońca, energii, która nas mobilizuje, która nas rozgrzewa. W związku z tym należy ją stosować zawsze tam, gdzie potrzebujemy ciepła. Może wspomagać taką sytuację problem, z którym spotyka się wielu ludzi, a mianowicie łatwe marznięcie i problemy z rozgrzaniem stóp i dłoni. Właśnie w ten sposób, stosując tą mudrę, możemy po prostu zmniejszyć takie problemy. Warto pamiętać ją wtedy, kiedy się przeziębimy, dlatego że również może zadziałać. Działa także w momentach stresu, kiedy odczuwamy zimno. Także warto wiedzieć, warto pamiętać, to bardzo prosta mudra do wykonania, a jednocześnie bardzo ułatwiająca życie. Kiedy jeszcze stosujemy tą mudrę? Właściwie wszędzie tam, kiedy ciału brakuje energii, a więc przy niedoczynności tarczycy, przy problemach z trawieniem, jak na przykład zatwardzeniu chociażby i problemach z krążeniem. Jest to niewątpliwie taki naturalny sposób, aby tych problemów uniknąć, albo żeby je zmniejszyć. Oczywiście, raz jeszcze powtarzam, mudry nie służą zastępowaniu konwencjonalnego leczenia, ale wzmacnianiu jego efektów, ewentualnie mogą zadziałać tam, kiedy nie mamy po prostu innej możliwości, dlatego też myślę, że warto je znać. Także mudra ta przyspiesza metabolizm. O ile wczoraj mudra ziemi wskazywała nam, jak przytyć, szczególnie do osób, które ciągle mają niedowagę, to mudra Surya Mudra pomaga zrzucić wagę, czyli tam, gdzie mamy kłopoty Nie możemy tych kilogramów zrzucić, warto po prostu praktykować właśnie taką mudrę, dlatego że przyspiesza ona naszą energię, przyspiesza nasz metabolizm. I jak mówię, bardzo prosta, bardzo łatwa do zapamiętania, nie sprawia problemów, żeby ją dobrze wykonać. Pamiętajmy, palec czwarty, palec serdeczny dotyka nasady kciuka, a kciuk go lekko przytrzymuje. Znajduje się na palcu serdecznym. Także widzicie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że ta mudra okaże się przydatna. Pozdrawiam, do usłyszenia.